Został zioło i Akatsuki.
No właśnie ja Akatsuki widziałem, że była na kamerkach i chciałem teraz, żeby...
I się, i się świeciło, no.
ona, Jeżeli ona
Ale zaraz, zaraz, ale do kamerek łatwo wentami dojść.
No to teraz pytanie.
No dobra, ale czekaj. Daj Daj Akatsuki coś powiedzieć, bo może widziała coś na kamerkach.
Wszędzie łatwo dojść.
Mówi, że ma taska na uper.
Aha, ona pisze jednak, dobra.
Ej, ale gdzie był trup?
W, w elektryku.
W elektryku.
Hmm. No nie mam nic na swoją obronę, ale nie jestem.
Ob, ob, obrona level Jacek.
Czyli wywalamy Jacka.
Sekund prawie.
Co? Skip. Skip.
To kto był w elektryku ogólnie?
Ja i widziałem od razu Stafera na środku, więc nie, nie widziałem nikogo innego.
Czyli się ktoś nie przyznał.
Ktoś o, się nie przyznał do zabicia.
Ja byłem z prawej strony, nie? Chyba lak był zioło, co?
Ej, różowy wentylacja elektryku.
Nie.
Uciekałam, uciekałam. E, ale mnie gonił i zamykał drzwi. Różowy, różowy.
Właśnie, przecież to właśnie ty wyskoczyłaś z elektryka, z ziołem cię widziałem przecież.
No poczekaj, ja widziałem zioła teraz jak zabija cegiełkę.
A gdzie
Mijałem się przed chwilą z tobą Miopepo i biegnę i nie wiem czy był lak czy co, ale zioło po prostu na moich oczach
Ja byłem- tak.
W żadnym wypadku.
zabił.
To ja byłem z ziołem, to ja byłem z ziołem w elektryku i widziałem właśnie jak ten y, Dorota
A gdzie cegiełka umarła w ogóle?
Pod elektrykiem to jest.
Ej, na oczach.
Pod elektrykiem?
Na oczach.
Pod elektrykiem.
Dobra, Michu, to na pewno widziałeś zioła, bo nie wiem, no ja widziałem jak...
No tak, no zabił na moich oczach. Ja nie wiem, czy lag był, czy co, ale nagle mi się zioło pojawił i tak cyk, ciacha.
Ej, różowy sto procent.
To chyba ty miałeś laga, bo to nie ja zrobiłem.
Dobra, no
<laughs>
to mogło, mogło, mogłoby się tak zgrać, bo z Akatsuki byli w elektryku razem ze mną i Akatsuki wybiegała z wenta.
No, ja widziałem zioła, nie no.
Ej, nie jestem, serio. Różowy na sto procent, jak nie on, to ja.
Nie, no na pewno jest zioło.
Ja nie wiem, co Michu opowiada za... Co on opowiada za bajeczki, no nie wiem.
Ściema taka, że...
Michu dobrze kłamie, to prawda.
Jodus?
Jodus.
Głosuj! Now!
Jodus pisał na kanale, że be, be right back.
A, hmm.
Trupy głosu nie mają.
Nie zagłosuję. To głosu nie ma.
Mógłby kliknąć.
To wywalcie go, ej. Zagłosujcie na niego.
<laughs>
Nie można zmieniać swojego głosu?
Można, można.
Można?
Jak?
W następnej rundzie.
<laughs> Dobre.
Jak dożyjesz.
<laughs>
<laughs> Grozisz mi?
Grozisz mi?
Wywalcie Micha, bo on coś knuje, mówię wam.
Czemu Aga znowu ten wyleciała?
Nie wiem.
No bo jest trupem.
Bo jest super.
Ty nie zrobiłeś tam internetu dobrego?
No ja, ja mam dobry internet.
Nie, nie wiem. Ja mam. Ja też mam. Boję się różowego, zabije mnie teraz.
Ale ściemy, ale ściemy wali te cytanie.
To...
Naprawdę nie wyrzuciliście zioła? Zioło zabił na moich oczach. Jak w następnym uda się i zioło będzie żył, to proszę go wyrzucić.
Dobra, zioło i różowe.
To samo mo mogę powiedzieć o Michu.
Prośba w ogóle.
Wschód nie żyje. Jaka Tsuki?
No. Z, z- dwie osoby zginęły. Ja byłem cały czas z tobą, Nidhogg.
Jo, biegaliśmy razem. No i wschód tam przez chwilę z nami był i widać zginął.
Byłem za Katsuki.
A powiem wam, że Judusa wcale nie widziałem.
Tam był.
Tak.
A,
Ja widziałem, jak przybiegał z shieldów, nie tam kolele.
Co? Zioło, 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 czekaj, czekaj.
poczekaj, tak, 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 ale biegaliśmy cały czas we dwóch, nie? Nie mogłem zabić.
Jo.
Czy teraz uwierzysz mi, że to jest zioło? I czy crewmate...
A przecież ja głosowałem ostatnio na zioło.
No to
Do,
Jacek, coś ty!
proszę jeszcze jednego crewmate'a, żeby zagłosował na zioła.
dobra, to ja zagłosuję, bo właśnie, kurde, biegał ze mną i teraz mówi, że, że mnie nie widział. Kłamca. Kurde.
No i drugi wtedy jest Jopepo.
Czy, czyżbym był impostorem?
<laughs>
Tak, bo zabił Akatsuki.
Tak, <laughs> dokładnie, dokładnie.
Mówiłaś, jak mnie zabije, to...
Co wy gadacie?
Ale...
<laughs> Czy nie jestem pewny, ale zioło na pewno był.
Halo, halo? Ktoś mnie słyszy?
Ja tak.
Tak. Chciałem ciebie zaraportować. Myślałem, że, zabi- że miałeś już cooldown po killu, wiesz? Bo widziałem, że biegał ktoś do elektryka i nie wiedziałem, kto to był, bo wiedziałem, że jak Oxygen był i ktoś biega, to raczej będzie impostor, nie?
No, wbiegałem tam, żeby zobaczyć, czy ktoś tam nie siedzi, no ale ty wbiegłeś za mną, no to co miałem zrobić? <laughs> Wiedziałem, że się zorientujesz, że to, że to ja. Ale wiecie, co, co Przemo odpierdolił w ogóle? Byłem z nim później w elektryku, bo później ściemniałem w następnej rundzie. Pobiegłem do elektryka ściemniać, że mam tam taski, nie? A dobra.
Ale fart.
Widz- Widziałem Micha, jak z Venta wyskakuje. Z security.
<laughs> Oczywiście, oczywiście.
Pewnie. Michu, Michu, przyznaj się centralnie, no to już jest hardcore, nie?
Ja, po pierwsze to zioła wystrzeliłem, więc nie mogę to być ja, ale ja go zgłosiłem, że jest impostorem.
Powiedz gdzie, powiedz. Ja też wystrzeliłem zioło.
A potem chwila, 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 co się dzieje?
Tak się. No, Jodusa znalazłem w elektryku.
Widziałem, Jodus był w elektryku. No to ja wbiegłem do elektryka, a ty właśnie byłeś na wencie.
Ciekawe. No dobra, no wyrzuciłem zioła. Jestem stuprocentowym crewmate'em. Jacek.
No to już tak późno mi się wydaje, że poświęciłem.
Poprzednią rundę całą biegaliśmy we dwójkę.
Wydaje mi się, że poświęciłem zioła specjalnie, bo to już był spalony, mi się wydaje.
Wyrzuciłem zioła i gramy dalej.
A ty, Jopepo, gdzie byłeś?
No ja, no ja wbiegałem do elektryka
Jak był spalony?
A skąd?
ze storage'a.
Storage'a.
No wskoczył do Wenta i wyskoczył później, jak zabił.
Ja tam, ja tam utknąłem, bo ktoś zamknął drzwi e, na środku we wszystkich drzwiach.
G G.
Kuźwa, Przemo, nie dość, że jak fejkowałem taski w, w elektryku i była tam Akatsuki, to czemu kurwa wyskoczyłeś z Venta, a później jeszcze jak ją we dwóch goniliśmy, to jeszcze zamknąłeś nam drzwi do storage'a.
No.
Ona przebiegła, a my nie.
Misklik to był, wiesz, pomyliło mi
<laughs> Ja pierdolę, no mówię, co jest grane, nie?
się. Ale wiesz co za drugi.
A, a później mało tego, jeszcze, dobra, mówię, co teraz robić? Biegnę w lewo. Ktoś mnie minął, nie wiem, za chwilę go zabiłem, nie?
To mnie pewnie.
Ale, no, cegiełkę.
Cegiełka.
I mówię, dobra, biegnę za nią i myślę, że ty jeszcze tam jesteś. To zabiłem ją, ale okazuje się, że z naprzeciwka biegł Michu, a nie, a nie ty.
Tak.
Słuchaj, bo ja
Okej, odmutowałem ciebie, Aga, dołączaj się.
Kurwa mać.
No jestem, jestem. Dobra, poczekaj, bo coś kotnie. O, dobra, działa.
Słuchajcie, słuchajcie, ale ja miałem pecha właśnie, bo misklika miałem, a potem drugi raz mnie Akatsuki też zobaczyła i udało mi się być szybciej w kafeterii.
A to było dobre.
No i stanąłem.
Jak mnie zabije? Teraz mnie zabije, teraz mnie zabije, nie? I zabił ją.
Dwa razy mnie widziała centralnie i <laughs> za drugim razem udało się. A w ogóle ją
O, problem jest z lagami. Przy stu osiemdziesięciu pinga to już gorzej idzie.
A ja, właśnie, a ja właśnie, a ja właśnie widziałem, jak no, no byłem na adminie, że ktoś właśnie z security wpada do elektryka,